Bądź może być jedna bluza, dwie bluzy, dwie koszulki. Siemaneczko, witajcie w kolejnym moim unboxingu. Dzisiaj zajmiemy się unboxingiem z otwier otwierania MysterBoxa z sklepu Zoology. E, oczywiście, więc zamówiłem sobie trzy boxy, ale zobaczymy, czy będą trzy, czy akurat jeden, bo akurat przyszło, no może jest jakieś większe pudełko, jak możecie zobaczyć, jest jakieś większe. No i zobaczymy właśnie, co będzie w środku, więc oczywiście zapraszam do oglądania. Dobra, no to co, zapraszam, lecimy z openingiem. Dobra, weźmiemy sobie na początek nasz jakiś nożyk, którym musimy paczuszkę użyć. Dobra, tu sobie przytniemy. Aż ciekawi mnie, co tam w środku się znajdzie, zobaczymy. Czy będzie jakiś fajny dropik, czy nie. Bo ogólnie możemy trafić, mamy trzy boksy, więc możemy trafić sześć koszulek albo trzy bluzy. Bądź może być jedna bluza. Więc możemy yy, trafić w jednym boksie może być tak, dwie koszulki, jedna bluza yy, i oczywiście mogą być jakieś skarpetki, case, case'y, yy, jakieś czapki, tam o, dla jakiejś liczby osób zamawiających. Ja akurat zamówiłem trzy, więc w drop, tak jak mówię, mogą być trzy bluzy, sześć koszulek, albo dwie bluzy, dwie koszulki. Dobra. No i tak się oczywiście prezentuje nasze pudełko z Zoology. No jest dość duże, można powiedzieć. Dobra. I teraz przejdziemy sobie do otwarcia, aż się boję otworzyć. Tam będzie jedno pudełko, trzy będą. Trzy oczywiście, nie? Otwieramy, otwieramy. Dobra, co tu mamy? Dobra, otworzymy sobie nasze pudełko. Teraz tu otworzyć, może sobie podwiniemy te nasze pudełko. Więc tak, już wypadły mi tutaj rzeczy. Mamy oczywiście y, tutaj, no, publikujemy informacje na temat nowości. Obok. No i na początku dostaliśmy skarpetki z Zoology. I tutaj oczywiście mamy owieczkę, jak możecie zobaczyć. E, oczywiście tu jest rozmiar czterdzieści jeden czterdzieści sześć skarpetek. Zobaczymy, kurde, trochę duży rozmiar. Ja mam nogę tam czterdzieści trzy czterdzieści dwa nasze ubrania, zobaczymy, może zmieszczą się. Tutaj mamy oczywiście ze Zoology, jak tak myślę, chyba to są naklejki. Zobaczmy. Tak, mamy naklejeczki. Co tu mamy za naklejki? Mamy tutaj ważkę.
W prostokącie. I oczywiście mamy drugą ważkę. Naklejkę okrągłą. Mamy tutaj pandę, też okrągłą. Napis Zoology. O. Też sobie odłożymy tutaj na bok, żeby nam nie przeszkadzało. No i co tu mamy? Mamy oczywiście bluzę. Bluzę z ważką w kolorze kremowym. Bluza kremowa. Bardzo fajna. Powiem wam, że jest bardzo mięciutki, fajny materiał ogólnie. Tam posiadam właśnie w tej różowej bluzie. Jest identyczny. Powiem wam, podoba mi się ta bluza. Dobra, odłożymy sobie. E, tutaj następną mamy bluzkę. Bluzkę mamy oczywiście e, z tukanem. Tak, możecie zobaczyć. Tukana. I oczywiście dziwne to jest, że jest metka oczywiście z pandą, nie? Też rozmiar M. Więc przejdziemy do otwarcia.
Otwieram naszą bluzeczkę. Bardzo to mnie zaciekawiło.
Właśnie bluzka z tukanem i tam oczywiście z pandą. No i oczywiście wam, o, tak prezentuje się tukan. Mamy w każdej bluzce i w każdej bluzce tylko mamy naszywkę zwierzaczka. Oczywiście niektóre zwierzaki są kolorowe, albo są w jednym kolorze, nie? I są różne też materiały tych ubrań. Dobra, to sobie odłożymy na chwilę na bok. Fajny boksik, powiem. Dobra, weźmiemy sobie następną koszulkę. I co tu mamy? Mamy tutaj liska teraz. No i w tym w lisku znowu mamy logo pandy. Kurde.
Logo pandy? Ciekawe, nie? Logo pandy mamy. Dobra.
Otwieramy. No i tutaj mamy taką zgniłą zieleń, można by powiedzieć. I tutaj mamy liska. Możecie sobie zobaczyć. Bardzo ładnie też wygląda logo naszego liska. Ładnie wyhaftowane jest. Ten sam materiał. I oczywiście też rozmiar M. Przy zamawianiu właśnie złożyłem właśnie rozmiar, że jest to M-kę.
Potem weźmiemy sobie kolejną koszuleczkę i mamy oczywiście tygrysa. I też oczywiście panda. Ciekawe. Ja bym musiał zobaczyć z ciekawości, jaką ja mam w ogóle. Czy też mam tu pandę? Czy nie mam pandy? Zobaczmy, co tu mam. A ja też mam faktycznie pandę. Ja w ogóle powiem wam, nie zwróciłem w ogóle uwagi na to, że jest w ogóle logo panda, nie? Teraz akurat trzy.
Zszokowało mnie to. Dobra, otwieramy sobie następną naszą koszuleczkę.
I tak prezentuje się nasz tygrys. W kolorze czarnym. O, też bardzo ładnie wyhaftowane. Oczywiście jak wszystkie zwierzaczki. Już tu bliżej do kamery pokażę wam. Fajny uśmiech ma. W kolorze czarnym. Też bardzo ładna bluzeczka. No i także oczywiście mamy bluzę, a czy bluzę, bluzkę kolejną. I oczywiście mamy z owieczką. I też mamy oczywiście widocznie.
To jest standardowe logo pandy. Ale tak jak mówię, ja nigdy na to uwagi nie zwróciłem w ogóle, nie?
Dobra. Otwieramy sobie. I oczywiście mamy tutaj owieczkę. I w rozmiarze oczywiście również M. M-kę mamy. I oczywiście owieczka też jest bardzo ładna. Więc trafi też również do kolekcji. I oczywiście materiał jest ten sam. Ciemny zielony. Oczywiście ten zielony jest jaśniejszy od tamtego, co był poprzedni. Więc również odłożymy. Więc znowu będzie następna, następny zwierzaczek do kolekcji. No i oczywiście tutaj mamy e, fakturkę. No i oczywiście mamy dopisane do fakturki, że dostaliśmy oczywiście skarpetki w prezencie. Dobra, to sobie odłożymy. No to będzie na tyle z naszego unboxingu. Ogólnie powiem wam, myślałem, że będzie jedno pudełko. Wiecie, jak byłoby więcej pudełek, człowiek taki jest zdziwiony, znaczy zdziwiony, taki przestraszony i myśli, ciekawe co będzie w tym pudełku. Później, kurde, wpadnie coś fajnego w pierwszym, kurde, pierwsze pudełko było fajne, ale co będzie w następnym, nie? No cóż, dostaliśmy tu może jedno pudełko, ale oczywiście mieliśmy trzy boksy, więc pomału wyciągaliśmy to, starałem się też za bardzo tym nie ruszać, żeby nie było wiadomo, co tam w środku jest. No i co otworzyliśmy, no i więc oczywiście podsumowanie. Zrobimy sobie podsumowanie. Dostaliśmy oczywiście naklejki. E, mamy oczywiście, tak jak mówiłem, dwie koszulki, cztery koszulki. Tak jak mówiłem, cztery koszulki mamy i jedną bluzę. Jedną bluzę.
Jedną bluzę z ważką. Piękny kolor, tak jak właśnie mówiłem. I oczywiście nasze soksy, również piękne skarpetki. Się przydadzą na zimę akurat, albo na święta będą fajnie wyglądały. I bardzo chciałbym podziękować Zoology za fajnego MysterBoxa. No i oczywiście e, możemy kończyć. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, to możecie oczywiście łapeczkę zostawić. Również zachęcam do zasubskrybowania. Więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku.